Cześć!
Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie lody natychmiastowe z dwóch składników.
Zdrowe lody.
To są moje ulubione lody, które się właśnie robi z dwóch składników.
Tak, są przepyszne. Zaraz Wam pokażemy, jak to zrobić. To zaczynamy. Najlepsze lody z dwóch składników. Jakich składników?
Potrzebujemy do tego tylko mango i szpinak.
Tak, ale żeby zrobić lody ze świeżego mango i świeżego szpinaku, to musielibyśmy zmiksować je na koktajl i zamrozić w takich pojemniczkach. A my zaczniemy może od drugiej opcji, bo są dwie opcje. Jeśli chcesz lody zjeść natychmiast po przyrządzeniu, to najlepiej zmiksować mrożone mango i mrożony szpinak. I tak Wam teraz pokażemy, jak to wygląda. Potrzebujemy do tego na pewno bardzo dobry blender, bo musi on sobie poradzić z mrożonkami, czyli musi mieć opcję kruszenia lodu. I teraz my to robimy na oko. Może weźmiemy szklankę, w której odmierzymy porcję mango i porcję szpinaku. Mango mrożone dostaniecie praktycznie w sklepach takich typu Biedronka, Carrefour, Auchan, tak naprawdę.
A szpinak wszędzie.
A szpinak wszędzie, tak. Tylko że słuchajcie, najlepszy jest taki w brykietach. Zaraz Wam pokażemy, tylko wezmę szklankę tego mango. Mniej więcej weźmiemy taką samą proporcję, czyli tyle samo mango i tyle samo szpinaku. Jak Ty najczęściej to robisz?
No, tak samo.
Także jedną szklankę mango i jedną szklankę szpinaku.
Że tyle samo składników. I teraz
I patrzcie, tu mamy szpinak w brykiecie, czyli taki w kosteczkach, w porcjach. Możecie też użyć do tego szpinaku mrożonego, rozdrobnionego w takiej płachcie, ale wtedy jakby trzeba ją połamać i wziąć odpowiednią ilość. I tak naprawdę te dwa składniki już nam dadzą po zmiksowaniu lody o smaku mango i kolorze zielonym. Ale pamiętajcie, trzeba mieć dobry blender i teraz przy takiej małej ilości musimy to tam mocno popychać, żeby konsystencja nam odpowiednio się zrobiła, ale najważniejsza rzecz to takie lody mamy natychmiast do jedzenia. Na przykład Ola mówi, mamo, chcę lody. Ja mówię, to se zrób.
to od razu miksujemy.
<laughs> I Ola wyciąga i robi, tak?
Tak.
No to pokaż, jak to robisz. Czasami jest tak, że jak wyciągniecie bezpośrednio mrożonki z zamrażarki, to one są jakby za twarde dla blendera i tu akurat mango było miękkie, super nam się zmiksowało, a ten brykiet szpinakowy nam trochę lata. Więc dobrą opcją jest do tego albo dać więcej mango, czyli wtedy jakby no więcej macie od razu tych lodów, albo dodać odrobinkę wody. I my Wam pokażemy, jak to wygląda. Dam troszeczkę wody, odrobinkę i dodam troszeczkę mango. I w ten sposób ten blender zaraz sobie powinien poradzić też z tym brykietem. Jeszcze jedną opcją jest poczekać trochę i dać szansę jakby rozmrożeniu się tych składników.
Okazało się, że jednak wciąż jest za mało i te noże nawet nie są przykryte i ciężko nawet tą kopystką nam tu poupychać, więc słuchajcie, jeszcze dodajemy trochę mango i trochę szpinaku. Jak macie świeży szpinak, to możecie zmiksować mrożone mango ze świeżym szpinakiem. Wtedy też będzie mniej mrożonek i będzie automatycznie łatwiej zmiksować taką mniejszą ilość. Upchniemy tutaj w tych zmiksowanych już częściach i zaraz zobaczymy, jak sobie blender z tym poradzi teraz. Chyba już jest gotowe. Im więcej w blenderze, tym łatwiej, bo jak jest nad nożami, to zdecydowanie to lepiej wychodzi.
Teraz to nałożymy.
Patrzcie, jaka kremowa, super konsystencja lodowa. I takie lody są od razu gotowe do spożywania. Tak naprawdę podajemy je bezpośrednio po zmiksowaniu. A teraz druga opcja, czyli te same lody, również mango i szpinak, ale w wersji na patyku, a oprócz tego w wersji z użyciem świeżych owoców i warzyw.
Tylko w wersji na patyku.
Nie.
Tak, i będzie trzeba je mrozić jakieś tam 3-4 godziny, coś takiego, żeby potem je zjeść.
Tak. Także używamy świeżych warzyw, świeżego szpinaku. Tutaj mamy taką całą miskę, 2-3 garści to jest taka fajna opcja na jedno mango, myślę, która nada nam kolor. Szpinak nigdy nie daje nam smaku, więc spokojnie. Mango, patrzcie, szklanka wody do tego, tak?
Szklanka wody.
Mango mam takiej bardzo dobrej konsystencji, świetne, dojrzałe, mega pachnące. Tutaj, Ola, możesz łyżką wrzucić aż do skórki całe. Ja Ci tutaj natnę kolejną połówkę.
Trochę ciężko idzie.
Daj. Nie idzie ciężko, bo to jest przecież super mięciutkie, patrzcie. Odchodzi bezpośrednio od skórki. Hop. Trochę wprawy. Ola obiera tak mango, że obiera je całe ze skórki. Nie? Rzadko nacinasz.
Tak.
Więc jakby masz po prostu inną koncepcję. Mi najłatwiej jest tak nacinać i po prostu wyciągać łyżką. Ale tak naprawdę róbcie tak, jak uważacie i tak, jak lubicie. Ważne, żeby mango było dojrzałe, bo ono wtedy da nam taką fajną, nie dość, że konsystencję, to jeszcze będzie po prostu lepsze w smaku, bo dojrzałe mango jest słodziutkie i bardzo smaczne. A te lody przede wszystkim mają smak mango, więc jakby dojrzałość tego mango jest bardzo ważna. My tu mamy takie, że aż się nam cieknie tutaj po rękach.
Można nawet wycisnąć, o, patrzcie. Można tą pestkę wycisnąć, żeby zużyć wszystko, co najlepsze. Także mamy już wszystkie składniki, bo do tego koktajlu i do tych lodów idą te dwa składniki. Miksujemy je na koktajl. Wystarczy,
No i teraz takie zmiksowane przelewamy do tych foremek.
to jest już gotowy koktajl, pyszna, kremowa, aksamitna konsystencja. Możemy część sobie wypić w formie koktajlu, a część użyć na lody. Ola, pokaż, jak to robimy zawsze. Używacie jakich chcecie foremek. My tutaj akurat mamy takie przykładowe z Ikei, które bardzo lubimy. Potem je przykrywamy po prostu patyczkiem, wyciągamy i jemy jak lody na patyku, ale możecie użyć również innych. Oczywiście smaku szpinaku wcale nie czuć. Czujemy tylko i wyłącznie smak mango. Kolor mamy zielony dzięki szpinakowi i to są takie same lody, tylko po prostu na nie musicie poczekać. Nie zjecie ich od razu, bo używaliśmy świeżych owoców i warzyw. I teraz te lody wstawiamy do zamrażarki.
Na 3-4 godziny.
Także widzimy się za 3-4 godziny. I nasze lody wylądowały w zamrażarniku, a nam tutaj została jeszcze resztka koktajlu. Oczywiście nie wylewamy go, tylko wypijamy, bo on jest super smaczny.
I przychodzi pasożyt i chce go wypić. Dzięki bardzo, smacznego, ja go wypiję. Samo mango. Pycha.
I właśnie w ten sposób możecie zrobić szybkie i pyszne lody tylko z dwóch składników.
Tak, przepisy na takie lody znajdziecie w naszych e-bookach o lodach. Mamy dwa e-booki. Jeden właśnie tą metodą, że używacie mrożonych owoców i warzyw i miksujecie bezpośrednio na lody do spożycia, a drugi e-book jest z lodami na patyku, które teraz się mrożą. Zaraz Wam tutaj pokażemy, jak one wyglądają. I wszystko to znajdziecie w naszym sklepie. Pod spodem, pod tym filmem znajdziecie linka. Jeśli nie wiecie, jakich owoców i warzyw używać sezonowo do koktajli, zapraszamy Was do pobrania plansz sezonowych owoców i warzyw na każdy miesiąc. Na dole znajdziecie linka, a wszystkie inspiracje, motywacje i inne przepisy znajdziecie na naszych social media.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, by mieć powiadomienia o każdym naszym najnowszym filmiku.